Dobra.
Siedzę na fejsie przez cały dzień. Strasznie się nudzę, bo jest sobota. Dostaję hasło, ubieraj się. Na tańce naszła mnie ochota.
Dobra, tak. Jeszcze tu. O. Jest kultura. Dobra, słuchaj. Zmień, yy, włącz to poważne, bo yy, już taśma leci.
No już!
No, chodź. Już leci. Dobra. O kurde. Odstaw te widło i chodź.
No już, już, już. Ach.
No, to, to się wytnie.
No.
No, to zdrowie.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, witamy. Dzień dobry. Dzisiaj pewne sprawy zostaną tutaj w naszym skromnym yy, kolegium poruszone, bo się nazbierało z kwiatem jabłoni, z matą i co już my tu możemy powiedzieć? No, coś tam do powiedzenia mamy. Yy, czy joga jest zła? Ja nie wiem, bo tam mówi się na przykład połóż prawą nogę na matę. A ja naprawdę, jak ja to słucham, to o, ta noga aż się rwie do tej jogi.
To jest tak zwana joga mocy. Jak kładziesz nogi na matę w bardzo intensywny sposób, to to jest tak zwana joga mocy i myślę, że to jest jakiś sposób.
Ra...
Znaczy tak, ale też jednak zastanówmy się nad tym, czy akurat nasza noga chce się spotkać z matą, tak? No bo z jednej strony oczywiście tak, z wiadomych względów, ale również z wiadomych, no jednak nie do końca.
Bo wiadomo, co tam za greda jest.
Czy to jest higieniczne? Proszę się wypowiedzieć, panowie. Czy to jest higieniczne dawać nogę na matę?
A czy ktoś widział wyniki jego badań?
Czy kto wie, czy on nie ma jakiegoś zespołu chorobliwego?
Ale jakich badań w ogóle? Jakich badań? To od tego zacznijmy, no bo wiadomo, można badać ciało, ale można badać też ducha.
A duch i ciało to jest jedność, jak to joga głosi. Jedno przez drugim się przenika.
No i u maty widzimy jedność ciała i ducha, tylko no to nie jest dobra jedność.
To jest jedność ciała i ducha jako ducha bielucha. A duch bieluch ludzi prześladuje.
No tak.
Więc proszę powiedzieć y, mi na ten temat, czy to jest bezpieczne? Czy mata ma atest Instytutu Matki Dziecka? Dziecka?
Moja ciotka z, z Polski Wschodniej zawsze mawiała mi jedną rzecz. I ona właśnie z Chełmszczyzny jest. Marku, uważaj na ducha bielucha, bo inaczej on cię...
Be. Złapie i
Wiadomo co, nic przyjemnego. Więc jeżeli to samo jest związane z kontaktami z tym człowiekiem, który tak bardzo identyfikuje się jako przyrząd do ćwiczeń, to ja nie wiem, czy obcowanie z nim to jest dobry pomysł.
Ale,
Zaryzykowałbym stwierdzenie, że jest to obarczone wysokim ryzykiem.
ale zastanówmy się, czy to on się identyfikuje, w sensie co było, co było najpierw, tak? Jedni pytają się, czy najpierw było jajko, czy kura, czy tam kura, czy jajko, czy tam kogut, czy był najpierw. Zastanówmy się, czy najpierw była mata, czy najpierw był mata. Bo dobrze, możemy przyjąć taką e, supozycję, jak tutaj kolega, kolega doktor zaproponował, tak? Czyli, że najpierw był mata, kto się identyfikuje z matą. Znaczy, że najpierw była mata, z którą on się identyfikuje, tak? Ale co jeżeli to najpierw była mata? Znaczy najpierw był mata i ta japońska mata się z nim identyfikuje. No przecież to jest takie, no taki dywan, nie?
wszystko wolno, wszystko jest na odwrót.
No ale popatrzcie, no to jest taki, znaczy szanowni, no popatrzcie, to jest taki dywan, nie? Ta mata. No i taki dywan identyfikuje się z tym człowiekiem. No to jest tak jakby, no nie wiem, na przykład, no ja bym na przykład nie chciał, żeby jakiś, nie wiem, dywan, wilk, bestia jakaś się ze mną identyfikowała.
I powiedział, jestem Harry.
Proszę?
Jestem Harry.
Tak, no.
Wilk powiedział, Harry, jestem Harry, noszę sobie okulary.
Tak. No, skandal.
To jest skandal. A proszę mi powiedzieć, yy, czy Polacy w dziewiętnastym wieku robili rap? Bo mi się wydaje, że nie robili. A jak ktoś chciał powiedzieć carpe diem, to czy mówił Hakuna Matata? Matata? A to jest po polsku w ogóle? Hakuna Matata? O, ja nie wiem.
Znaczy, no przede...
To jest bardzo podejrzane.
Może gwara, ale jakaś ten...
Nie. Jakaś haku... Nie znam takiej, żeby... To ewentualnie w jakiejś kaszubskiej, ale to bez tego matata, bo hakuna... To haku, coś na haku mam, jakąś rybę, ale nie ma takiej ryby mata.
Nie, nie wiem.
I ba...
Matias, Matias, jest Matias. Cześć Matias, ale
Ale nie, ale, ale nie ma tak, nie ma takiego eby jak Mata i to jest dobrze, ponieważ no eby to jednak, no, nie, nie tylko, że mają godność, no eby są smaczne, eby są zdrowe, e, tak samo no zdrowe są jabłka, ale, no nie wszystkie.
mają godność. Jabłka. Nie, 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 nie wszystkie jabłka, nie wszystkie jabłka można jeść, bo są jabłka, jabłka tak zwane jabłka,
To jest
rajskie jabłuszka. <laughs>
zatruty owoc. Zatruty owoc.
A komu krąży jabłko, rajskie jabłuszko nad głową? Kto wie, jak jabłko, jabłko, rajskie jabłuszko wygląda? Takie małe, niepozorne, a trujące.
Nic przyjemnego.
To takie jabłko, o, kto by takie jabłko jadł?
No byli tacy ludzie, co zjedli takie jabłka, no i, no i jak skończyli, no.
I po... Bardzo niedobrze. A proszę mi powiedzieć, czy to się różni od kwiat jabłoni? Kwiat jabłoni to jest taki kwiat, że nie wiadomo, jakie jabłko z tego wyrośnie.
A niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Nie, niedaleko pada jabłko od jabłoni, a co wyśpiewuje kwiat jabłoni?
No, to już państwo wiedzą naszego wcześniejszego, krótkiego, krótkiego, ale jakże treściwego expose.
Oni... Expose. No właśnie.
W ogóle trzeba zauważyć, że słowo expose, e, no to akcentuje się na ostatnią sylabę, bo to jest słowo z francuskiego języka, z języka no takich ludzi jak Baudelaire, jak ten, ten co, ten Rimbaud i
Rim, Rimbaud.
Rimbaud.
Verlaine. I proszę mi powiedzieć, czy to są wzory dla naśladowania?
Celine.
De Gaulle.
Celine Petajne.
No dokładnie.
Petajne De Gaulle.
Czy, czy to są wzory do naśladowania dla polskiej młodzieży?
Debusy.
Debusy, dokładnie.
No, a co to w ogóle jest debusy? To proszę Państwa, debusy to tak jakby jakiś Polak założył firmę y, transportową i se pomyślał, że to będzie po angielsku debusy.
Ale nie.
De, de pociągi.
Depociągi, no śmiechu warte, a De Gaulle?
Ale prze...
Co to w, w ogóle De Gaulle? Niczym mi to się nie kojarzy. Czym to się kojarzy De Gaulle?
Ale, ale panie, panie doktorze, ale dobrze. Firma Debusy, gdyby ona została w Polsce założona, Debusy, to by się nazywała Debusex. No i tutaj już...
No debusek, bo to ex to takie bardzo po polsku jest.
No i, i, i już widzimy tutaj deformację polskiej młodzieży.
A nie debusy. Wszystko ma swój czas. A nie tak, że ktoś sobie wymyśli. A Mata to on w ogóle jeździ busem? Nie. Bo on się wywyższa. On sobie jeździ nie autobusem. On sobie jeździ On sobie jeździ czym innym. A czym? Proszę się wypowiedzieć. Bo ja nie wiem.
No, ja zaryzykowałbym stwierdzenie, że ten człowiek, pomimo tego, że wyrył sobie jako pseudonim tak e, przedmiot, który tak bardzo kojarzy się z tym, co nieprzyjemne, z potem, z, ze smrodem, z po prostu z, no po prostu z kloaką. Jednocześnie tak bardzo wywyższa się ponad ten nasz polski naród, nad polski lud, nad prostych ludzi,
Hmm.
Normalnych, zwykłych, prostych.
dobrych chłopaków,
Dobrych chłopaków.
Dokładnie.
prawil, prawilne mordy. I myślę, że gdyby w Polsce istniała firma Debusy, która co prawda reprezentowałaby ten element zagraniczny właśnie przez użycie tego angielskiego słowa, ale jednak woziłaby zwykłych, porządnych ludzi, to myślę, że...
Ale jest, jest taka firma, to jest firma J P. I ona wozi wyłącznie porządnych ludzi, takich Polaków prawdziwych.
Tak. Ale myślę, że on by tym nigdy nie pojechał.
Oczywiście.
By pojechał jak po maśle, po normalnych Polakach.
Dokładnie, ale dobrze, ale zastanówmy się, no bo przecież zarzuciłem temat firmy J P, która no wozi prawdziwych Polaków. Ja na przykład dzisiaj jechałem busem, no i, i to bardzo mi się fajnie jechało, ale jechałem...
A la-, i to jaki pięknie się nazywał ten bus.
Tak.
Lajkonik.
Dokładnie.
Piękna nazwa. Lajkonik to jest Polak.
Czysto polskie, tak.
Tradycjonalistyczna.
Tradycja starodawna, bo mit jest tym, to jest najprawdziwsze.
Dokładnie.
A debu-, a mata jest, więc to nie jest naprawdę, tylko na niby.
No tak, tak, ale jak powiedział właśnie Mircea Eliade, co dobrze żeście zauważyli, no mit jest tym, co jest prawdziwym, a czy Mata kiedyś czytał Eliadego, a,
A on umie czytać w ogóle?
a przede wszystkim czy po rumuńsku umie czytać.
Po polsku ledwo duka, to, to dopiero po rumuńsku.
No. Dokładnie, dokładnie, a Rumunia to jednak no, no do Rumunii ciągnęły rzesze po-, pokolenia Polaków.
Z różnych powodów.
E, tak, z różnych powodów. Jedni z przyjemniejszych, e, czy to do Bułgarii, czy do Rumunii, inni no uciekali przed wiadomo czym. No a Mata nigdy nie był w Rumunii, on był z tą Junkleosią. E, nie mylić tutaj z panem doktorem, bo to nie, nie są, nie są państwo
To nie, nie...
Po podobieństwo nazwisk jest w stu procentach przypadkowe.
spokrewnieni. No. Dokładnie.
Ja nie mam z tą ko- kobietą nic wspólnego.
Tak.
Nawet nie dziewiąta woda po kisielu.
Dokładnie. No i on se...
Ona sobie po prostu chce się wybić na moich plecach.
I oni pojechali na jakieś tam Bahamy, Malediwy, czy tam na Kubę.
Czy inne dziwy.
Inne dziwy.
Wojewódzkiego.
No, na Kubę Wojewódzkiego to można by pojechać, ale...
W sensie go zjechać, tak?
No, jak ja, doj- jak ja bym doszedł do władzy, to Kuba by nie był wojewódzki, tylko byłby powiatowy. Co najwięcej.
Znaczy, jak gdybym doszedł do władzy... Ale no, panie doktorze, no właśnie, powiatowy. E, pamiętamy, co się stało, kiedy komuniści rządzili Polską. No, zlikwidowano powiaty wtedy.
No właśnie.
No i czy Kuba Wojewódzki do tego, no, no właśnie, czemu nie powiatowy? No, czy to są jakieś powiązania?
Powiązania?
No.
A no właśnie, bo tak to jest, że mierny, bierny, ale wierny z gminy, G- gmina wojewody, Kuba powiatowy, już jest wojewódzki.
Dokładnie. Tak.
Co dalej, państwowy? A może Kuba euroazjatycki? A może ogólnie uniwersalny?
Atlantycki.
O, euroatlantycki.
Dokładnie. Albo azjatycko-atlantycki.
Albo afrykańsko-euroafrykański.
Bo mu mało ciągle.
Bo mu mało. A kto jest właścicielem T V N-u? Kuba Wojewódzki.
Hmm.
No.
Niech sobie państwo sami to przetłumaczą.
To, to można łatwo się dowiedzieć, kto z czego wyszedł. A szanowni państwo, powiedzcie, z czym się rymuje mata? Hakuna Matata. Z czym jeszcze?
Lata...
Lata, Hakuna Matata, Bata.
O.
O, kto Polaków chce do, zaciągnąć do kierata?
Polskiego kańczuga.
No. Wy naprawdę chcecie robić w y, takiej pracy, że wy będziecie w kieracie? Będziecie chodzić jak wołu kierata, a nad wami będzie stał.
Mata i będzie strzelał z bata. No.
A?
No, szanowni państwo, ale w ogóle zastanówmy się. No bo ja czy koledzy, no to generalnie słuchamy raczej muzyki poważnej.
Tylko.
Yy, wyłącznie. I pisujemy wyłącznie do poważnych czasopism także.
My tylko o poważnych rzeczach rozmawiamy.
Ale no na przykład co, co, co robi Mata? Czy Mata... No niech państwo popatrzą na to. Mata pojechał z, z tą, z Junkleosią e, tam, no i pojechali tam i co oni tam robili? Palili... Nie papier...
Bata. No bata.
No, palili bata.
Skręconego bata.
Dokładnie. To nie, nie jakieś tam do, e, polskie papieroski czy coś takiego, nie. A fabryka papierosów w Radomiu, co się z nią stało w osiemdziesiątym dziewiątym? Kto to zabrał?
No.
No, koledzy Wojewódzkiego, oczywiście.
No właśnie. I czy naprawdę to jest Polska naszych marzeń? Panie doktorze, proszę powiedzieć, ale bez szczegółów, jaka by była Polska pańskich marzeń?
Ja myślę, że warto zwrócić uwagę, warto wró- wrócić tutaj do podziału administracyjnego. <clears throat> Co się stało wtedy, kiedy człowiek, który posługuje się nazwiskiem Wojewódzki, czy to jest prawdziwe nazwisko, czy to jest pseudonim, te, nie, nie, odpo- nie odpowiem na to pytanie.
E, jak, jak, jak się, tylko przerwę na chwilę. Jak, jak się nazywają te województwa w Niemczech?
Landy.
Landy.
No to jest Kuba Landsbaum. To jest jego prawdziwe nazwisko.
Landsberg.
Po litewsku Landsbergis.
No i mamy całą kompanię
O.
No.
antypolską. Niemiec, Wojewódzki,
I Żmudzin.
Litwin.
Żmudzin i tak dalej.
<clears throat> Tak, ale co się stało wtedy, kiedy człowiek, który posługiwał, posługiwał się tym nazwiskiem, czy to pseudonimem, osiągnął popularność? Ile województw w międzyczasie w Polsce zniknęło?
No właśnie, a kto je zagarnął? No to albo Mata, albo jego tata.
Dokładnie.
Bo ten tata to jest taki skubany.
Tata Mata.
On po prostu syna wypchał, a sam po cichu siedzi, bo jak on ledwo czytać umie ten jego syn, to za tym musi jego ojciec stać.
Mhm. Tak, ale w ogóle wróćmy jeszcze do tego, co pan doktor mówił o podziale administracyjnym i o znikających województwach. No, na przykład e, ja pochodzę z województwa rzeszowskiego, które zostało przemienione, prze, przenazwane na województwo podkarpackie. I co to implikuje? Karpaty. No to tam żyli ci e, Wołosi, którzy...
Ko Kocołowie.
No, wszyscy, którzy najeżdżali na Polskę. E, dywizja Janosik chociażby. A z drugiej strony... Nie? A z drugiej strony pod. No czyli my jesteśmy pod nimi? I to przecież Wojewódzki wymyślił.
No.
No normalnie on, on sam to napisał. On sam wymyślił, że to się nazywało nie Rzeszowskie od y, Rzeszowa, czyli takiego dużego miasta, tylko podkarpackie, że jesteśmy ten, pod Karpatami. No, czyli tam skąd wszyscy ci, no, przychodzili.
A kto, a kto był hospodarem Wołochów, właśnie tych, którzy, pod których chce nam, nas umieścić ten człowiek? Dracula.
Jest.
Nie. Demonistyczne moce.
Czysty, czysty wampiryzm.
Hmm. To już wiemy, skąd on te pieniądze ma. No,
Od Drakuli.
od Akuli.